Sprawa zaginięcia Beaty Klimek z Poradza to jedna z tych historii, które z biegiem czasu nie tracą na intensywności, lecz przeciwnie. Z każdym kolejnym tygodniem odsłaniają coraz to nowe i zaskakujące wątki. To opowieść o zniknięciu kobiety, matki, sąsiadki, która nagle rozpłynęła się w codzienności niewielkiej miejscowości. Jednak jeszcze bardziej porażające od samego faktu jej zaginięcia są wydarzenia, które rozgrywały się później. W tle tej sprawy pojawiają się bowiem dziwne decyzje, niewytłumaczalne zaniedbania i przedmioty, które mogły być kluczem do rozwiązania zagadki, a które potraktowano w sposób budzący poważne wątpliwości. To historia o rzeczach osobistych, które powinny zostać zabezpieczone, a zamiast tego znikają, są rozdawane lub trafiają do tajemniczych umów. To także historia o rodzinnych konfliktach, oskarżeniach, a nawet szantażach, które komplikują i tak już dramatyczny obraz. Każdy nowy szczegół rzuca inne światło na sprawę i prowadzi do pytań, które pozostają bez odpowiedzi. W tym odcinku przyjrzymy się jednemu z najciekawszych i jednocześnie najbardziej kontrowersyjnych wątków, losowi rzeczy Beaty Klimek po jej zaginięciu oraz temu, jakie znaczenie mogą one mieć dla całej sprawy. W niewielkiej miejscowości, gdzie każdy zna każdego, zaginięcie Beaty Klimek było wstrząsem, który szybko przekształcił się w lawinę plotek, podejrzeń i pytań. Z początku wydawało się, że będzie to kolejne zaginięcie rozpatrywane w standardowy sposób: zgłoszenie, poszukiwania, przesłuchania świadków. Jednak to, co wydarzyło się później, sprawiło, że cała historia zaczęła przypominać układankę, w której poszczególne elementy do siebie nie pasują. Jednym z najbardziej uderzających faktów była kwestia rzeczy osobistych zaginionej. W sytuacji, gdy dochodzi do tak dramatycznego zdarzenia, procedury są zazwyczaj jasne. Wszelkie przedmioty, które mogą mieć znaczenie dowodowe, zostają zabezpieczone i trafiają do analizy. Tymczasem w przypadku Beaty Klimek wydarzyło się coś zupełnie innego. Zamiast skrupulatnego zabezpieczenia, jej rzeczy zaczęły krążyć między domownikami, a nawet trafiać do osób postronnych. Sąsiedzi wspominają, że niemal natychmiast po zniknięciu kobiety rozpoczęły się wielkie porządki w gospodarstwie. Pojawiły się relacje o paleniu rzeczy na podwórzu, o wynoszeniu sprzętów i o tym, że część z nich została rozdana. To zachowanie wydaje się nie tylko nietypowe, ale wręcz sprzeczne z logiką śledztwa. Każdy przedmiot należący do zaginionej mógł mieć znaczenie. Od odzieży przez biżuterię, aż po sprzęty domowe. Mogły one nosić ślady biologiczne, odciski palców lub inne dane, które w toku dochodzenia stają się kluczowe. Wątek ten nabiera jeszcze większego ciężaru, gdy weźmie się pod uwagę relację Agnieszki B., partnerki Jana, z którym Beata Klimek miała być związana. To właśnie Agnieszka opowiada, że podczas wyprowadzki zabierała ze sobą różne rzeczy: walizki, sprzęty kuchenne, a nawet wędki i rower syna. Według jej słów wszystkie te przedmioty były prezentami, które otrzymała z różnych okazji: imienin, świąt czy rodzinnych uroczystości.
Jednak szybko pojawiły się oskarżenia o kradzież i przywłaszczenie. Najbardziej zaskakujące w tym wszystkim jest to, że policja w tej sprawie zadziałała w sposób trudny do zrozumienia. Zamiast zdecydowanego przeszukania czy zabezpieczenia mienia, służby miały zadzwonić do Agnieszki i zapytać o biżuterię. W obliczu tak poważnego zdarzenia jak zaginięcie kobiety, taki krok wydaje się niewystarczający, a nawet niewłaściwy. Co więcej, brak stanowczości sprawił, że część przedmiotów mogła bezpowrotnie zniknąć. Dla wielu osób właśnie ta część historii jest najbardziej niepokojąca. Jeśli zaginęła kobieta, a jednocześnie jej bliscy rozdają lub sprzedają jej rzeczy, to czy nie powinno to zapalić czerwonej lampki ostrzegawczej? Czy nie jest to sytuacja, w której każdy szczegół należy traktować z najwyższą powagą? Trudno znaleźć logiczne wytłumaczenie, dlaczego w tej sprawie postąpiono inaczej. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych elementów, o których mówiła Agnieszka B., była dziwna umowa pożyczki. Dokument, który miała podpisać, dotyczył sprzętów domowych stanowiących zabezpieczenie długu. Problem w tym, że część z tych sprzętów, między innymi zmywarka i mikrofalówka, należała nie do niej, lecz do Beaty Klimek. Jak to możliwe, że przedmioty kobiety zaginionej w tajemniczych okolicznościach stały się elementem finansowej umowy? To pytanie prowadzi do kolejnych wątpliwości. Czy śledczy w ogóle przyjrzeli się temu dokumentowi? Czy sprawdzili, w jaki sposób sporządzono umowę i kto miał interes w jej zawarciu? A może uznano, że to wyłącznie element prywatnego konfliktu pozbawiony znaczenia dla sprawy kryminalnej? Jeśli tak, to byłby to kolejny przykład zbagatelizowania tropu, który mógł prowadzić do odpowiedzi na pytanie, co stało się z Beatą Klimek. Niemniej ważne są też skutki rodzinnych kłótni, jakie wybuchły w wyniku całej sytuacji. Agnieszka B. Twierdzi, że jej własna rodzina odwróciła się od niej, po tym jak Jan miał zadzwonić do jej rodziców i oskarżyć ją o kradzież. W efekcie konfliktu rozpadły się więzi rodzinne, a napięcie przeniosło się na kolejne płaszczyzny. W tle tego wszystkiego pojawiają się również groźby. Agnieszka twierdzi, że Jan miał sugerować, iż jeśli podejmie działania przeciwko niemu, to straci syna. To zderzenie codziennych, rodzinnych relacji z dramatem zaginięcia tworzy obraz niezwykle skomplikowany. Z jednej strony mamy do czynienia z osobą, która opowiada o podarunkach i finansowym wsparciu, z drugiej z groźbami, presją i pośpiesznym rozstaniem. Trudno w tym wszystkim oddzielić fakty od emocji, a prawdę od manipulacji. Jednak jedno jest pewne, w sprawie zaginięcia Beaty Klimek nie można bagatelizować żadnego szczegółu. Kiedy próbuje się zrozumieć sprawę zaginięcia Beaty Klimek, trudno pominąć postać Agnieszki B. To właśnie ona, będąc partnerką Jana, znalazła się w centrum wydarzeń, które nastąpiły po zniknięciu kobiety. Jej relacje, działania i przeszłość odgrywają tu szczególną rolę, a jednocześnie wzbudzają wiele kontrowersji. Agnieszka B. nie ukrywa, że jej życie było skomplikowane, a decyzje podejmowane w przeszłości do dziś rzucają cień na jej wiarygodność. dwadzieścia sześć lat temu została skazana za utrudnianie śledztwa w sprawie zabójstwa swojego pierwszego męża. Sama przyznała, że wiedziała o zbrodni, ale przez kilka miesięcy milczała, obawiając się, że zostanie oskarżona o współudział. Dopiero po czasie zgłosiła się na policję, tłumacząc, że nie mogła dłużej żyć z ciężarem tajemnicy. W opinii publicznej fakt ten ma ogromne znaczenie.
Skoro w przeszłości była zamieszana w sprawę kryminalną i milczała o zabójstwie, to dziś wiele osób zadaje pytanie, czy jej słowa można traktować w pełni poważnie? Sama Agnieszka mówi, że wtedy kierowała się strachem i głupotą, a dziś tego żałuje. Jednak jej udział w programie telewizyjnym, w którym przedstawiała swojego męża jako zaginionego, wiedząc, że już nie żyje, dodatkowo obciąża jej wizerunek. To wydarzenie, do którego sama wraca, wskazując, że chciała wtedy usprawiedliwić się przed sobą i przed innymi, ale w rzeczywistości tylko pogorszyła swoją sytuację. Wszystko to sprawia, że śledczy i opinia publiczna oceniają jej obecne relacje z dużą dozą nieufności. Gdy mówi o podarunkach od Jana i jego rodziny, które miały należeć do Beaty Klimek, rodzi się pytanie, czy to prawda, czy też próba wytłumaczenia się z posiadania rzeczy zaginionej. Do sprawy wprowadza dodatkowe napięcie sama postawa Jana. W mediach społecznościowych opublikował on wpis, w którym zwrócił się wprost do Agnieszki, sugerując, że dobrze wie, jaka była prawda. Te słowa można odczytywać jako oskarżenie, że jej rola w dawnym zabójstwie mogła być inna, niż wynikało to z wyroku, a wymiar sprawiedliwości potraktował ją wyjątkowo łagodnie. Takie sugestie tylko pogłębiają atmosferę podejrzeń i sprawiają, że każdy nowy fakt staje się przedmiotem dyskusji. Nie można jednak ignorować realiów życia codziennego, które również odcisnęły piętno na tej historii. Agnieszka opowiadała, że podczas wspólnego życia Jan bywał pełen sprzeczności. Potrafił wspierać ją finansowo, pomagać w drobnych sprawach, a jednocześnie stosował wobec niej presję i kontrolę. Obiecywał wsparcie, a chwilę później potrafił wyrzucić ją z domu, zmuszając do szybkiej wyprowadzki. Z jednej strony woził rodzinę samochodem, z drugiej zaraz po rozstaniu oskarżał ją o kradzież i rozpowszechniał w sieci niepochlebne opinie. Szczególnie dramatyczny wydaje się wątek dotyczący syna. Agnieszka twierdziła, że Jan miał jej grozić, iż jeśli będzie działała przeciwko niemu, to straci kontakt z chłopcem. Z jednej strony pojawiały się wspomnienia o wspólnych rozmowach o wędkach i codziennych sprawach, z drugiej słowa brzmiące jak szantaż emocjonalny. Tego rodzaju relacje, w których dziecko staje się narzędziem nacisku, zawsze budzą ogromne kontrowersje. Cała sytuacja staje się jeszcze bardziej złożona, gdy zestawi się ją z kwestią dziwnej umowy pożyczki, o której wspominała Agnieszka. Jej podpis miał znaleźć się na dokumencie, w którym sprzęty domowe stanowiły zabezpieczenie długu. Jeśli faktycznie część z tych przedmiotów należała do Beaty Klimek, to sprawa nabiera nowego wymiaru. Pojawia się bowiem pytanie, czy podpisując taki dokument Agnieszka działała w pełni świadomie, czy też była poddana presji. A jeśli była presja, to z czyjej strony? Dla śledczych tego rodzaju dokument powinien stanowić niezwykle istotny trop. Umowa, w której mienie zaginionej staje się częścią finansowego zobowiązania, nie jest zwykłą sprawą rodzinną. To dowód, który mógłby wskazywać na to, jaką drogą krążyły przedmioty Beaty Klimek po jej zaginięciu i kto miał do nich dostęp. Mimo to do tej pory nie pojawiły się jasne informacje, aby ten wątek został dokładnie przeanalizowany przez organy ścigania. W tym wszystkim niezwykle ważne są również konsekwencje rodzinne.
Agnieszka mówiła, że jej rodzice przestali się do niej odzywać po tym, jak Jan miał ich poinformować o rzekomej kradzieży. To nie tylko konflikt między byłymi partnerami, ale też dramat prowadzący do rozpadu więzi rodzinnych. Takie sytuacje jeszcze bardziej komplikują obraz, bo obok pytań o zaginioną kobietę pojawiają się kolejne wątki, które odciągają uwagę od głównego problemu. Warto podkreślić, że w historii wielu głośnych śledztw to właśnie przedmioty osobiste stawały się kluczowymi dowodami. Zegarek, obrączka czy wisiorek to rzeczy, które nie tylko posiadają wartość emocjonalną, ale przede wszystkim dowodową. Jeśli podobne znaczenie miały rzeczy Beaty Klimek, to ich los powinien być skrupulatnie odnotowany i przeanalizowany. Tymczasem część z nich trafiła do Agnieszki, część, według relacji sąsiadów, mogła zostać spalona, a jeszcze inne rozeszły się nie wiadomo dokąd. Taki chaos wokół rzeczy zaginionej kobiety rodzi kolejne pytania. Czy rzeczywiście doszło do zaniedbań ze strony służb? Czy ktoś świadomie dopuścił do tego, aby dowody zostały zniszczone lub rozproszone? Czy może wszystko to było jedynie efektem rodzinnego konfliktu, w którym przedmioty stały się kartą przetargową? Narracja Agnieszki B., obciążona jej przeszłością, zderza się z publicznymi sugestiami Jana i reakcją lokalnej społeczności. Każdy z tych elementów tworzy fragment szerszej układanki, której pełny obraz wciąż pozostaje niejasny. Jedno jest jednak pewne. Sprawa zaginięcia Beaty Klimek to nie tylko historia o zniknięciu kobiety. To także historia o tym, jak wiele kontrowersji może wzbudzić los kilku przedmiotów, które w normalnych warunkach powinny zostać zabezpieczone jako dowody. W śledztwach dotyczących zaginięć każda minuta, każdy szczegół i każdy przedmiot mogą okazać się decydujące. To nie jest wyświechtany frazes, ale prawidłowość potwierdzona wielokrotnie w praktyce kryminalnej. W historii Beaty Klimek ta zasada wydaje się jednak nie zostać zastosowana w pełni. Zamiast skrupulatnego zabezpieczenia potencjalnych dowodów, obserwujemy chaos, niejasne decyzje i brak konsekwentnych działań. A to właśnie los przedmiotów należących do zaginionej kobiety może być jednym z kluczy do zrozumienia, co wydarzyło się naprawdę. Na pierwszy plan wysuwa się biżuteria. Według relacji część z niej miała zostać przekazana Agnieszce B., a nawet uznana za prezent. Jeśli przyjmiemy, że była to prawda, to i tak powstaje pytanie, kto miał prawo rozdysponowywać tymi rzeczami. Beata Klimek formalnie była osobą zaginioną. Do momentu wyjaśnienia sprawy nie można było zakładać, że nie wróci. Oddawanie czy przyjmowanie takich przedmiotów w tym kontekście jawi się jako działanie ryzykowne i co najmniej nieodpowiedzialne. Sytuacja staje się jeszcze poważniejsza, gdy uwzględnimy, że podobny los spotkał sprzęty domowe, pralkę, zmywarkę, kuchenkę mikrofalową. To rzeczy duże, rzucające się w oczy, a jednak również miały zostać przekazane w ramach prywatnych rozliczeń. W normalnym toku postępowania prokuratorskiego to właśnie tego rodzaju sprzęty są zabezpieczane i sprawdzane pod kątem śladów. Tymczasem w tej sprawie trafiły one do prywatnych rąk, a nawet stały się przedmiotem dziwnej umowy pożyczki.
Warto w tym miejscu zatrzymać się nad rolą śledczych. Obowiązkiem policji i prokuratury jest nie tylko poszukiwanie zaginionej, ale także zabezpieczenie wszystkiego, co może mieć związek ze sprawą. Tymczasem, jak wynika z relacji, kontakt z Agnieszką B. w sprawie biżuterii ograniczył się do telefonu. Brak przeszukania, brak działań zaskoczenia, brak zdecydowanego stanowiska co do losu przedmiotu. To nie tylko wzbudza zdumienie, ale również rodzi obawy, że dowody mogły zostać zniszczone. Historia zna wiele przykładów, w których właśnie przedmioty osobiste pozwoliły odtworzyć przebieg zdarzeń. Bywało, że pojedyncza obrączka, zegarek czy fragment garderoby przesądzały o losie sprawy. To one stanowiły niemych świadków, których wartość dowodowa była większa niż zeznania świadków. Jeśli podobne znaczenie mogły mieć przedmioty Beaty Klimek, to ich brak w aktach postępowania stanowi poważną stratę. Tym bardziej, że w tle tej sprawy pojawiają się relacje sąsiadów mówiące o paleniu rzeczy na podwórzu. Nie wiadomo, co dokładnie miało zostać spalone, ale nawet sugestia, że były to rzeczy należące do zaginionej, powinna uruchomić działania śledcze. Każdy ślad ognia, każdy fragment mógł bowiem stanowić dowód. A jednak brak jest informacji, by takie czynności zostały przeprowadzone. Drugim wymiarem całej historii są konsekwencje prawne. Jeżeli faktycznie doszło do zawarcia umowy, w której jako zabezpieczenie długu wpisano rzeczy należące do Beaty Klimek, to dokument ten może mieć duże znaczenie dowodowe. W świetle prawa taki zapis budzi wątpliwości, jak można zastawić coś, co nie należy do osoby podpisującej umowę, jeżeli Agnieszka B. podpisała dokument, w którym zobowiązała się oddać sprzęty formalnie należące do zaginionej, to pojawia się pytanie, czy działała w dobrej wierze, czy też pod naciskiem. W obu przypadkach jednak powstaje trop wymagający dokładnego zbadania. Warto tu zwrócić uwagę na fakt, że relacje Agnieszki B. są obciążone jej przeszłością. Dla śledczych to może być zarówno atut, jak i przeszkoda. Z jednej strony jej dawne skazanie za utrudnianie śledztwa może sugerować, że i dziś jej słowa nie są w pełni wiarygodne. Z drugiej jednak doświadczenie związane z wcześniejszą sprawą mogło sprawić, że dziś mówi prawdę, chcąc uniknąć powtórzenia błędu z przeszłości. Ocena tej sytuacji nie jest prosta, ale nie można jej bagatelizować. Znaczenie ma również to, w jaki sposób sprawa Beaty Klimek funkcjonuje w opinii publicznej. To nie jest już tylko zaginięcie z lokalnej miejscowości. Dzięki aktywności internautów, mediów i osób zaangażowanych w nagłaśnianie tematu, sprawa stała się ogólnopolskim symbolem pytań o skuteczność organów ścigania. Wielu komentatorów podkreśla, że właśnie dzięki zaangażowaniu ludzi w sieci pojawiają się kolejne wątki i dokumenty. Gdyby nie oni, wiele faktów mogłoby nigdy nie ujrzeć światła dziennego. Nie można jednak pomijać wątku zbiórek i wsparcia prawnego. Jan, będący jedną z głównych postaci tej historii, publicznie informuje o potrzebie pomocy finansowej na obsługę prawną. Krążące w sieci paragony i informacje o wysokich kosztach tylko podgrzewają atmosferę. Dla jednych to dowód, że sytuacja jest poważna i wymaga środków. Dla innych powód do podejrzeń, że temat przeradza się w element finansowych rozliczeń, Na końcu pozostaje pytanie fundamentalne. Czy w sprawie Beaty Klimek mamy do czynienia z zaginięciem, które zostało źle poprowadzone, czy też z dramatem, w którym od początku ktoś świadomie dążył do ukrycia prawdy? Odpowiedź na to pytanie w dużej mierze zależy od tego, co stało się z przedmiotami należącymi do zaginionej. Jeśli zostały one rozdane, spalone lub włączone do dziwnych umów, to trudno będzie dziś odtworzyć ich pełny los. Jeśli jednak gdzieś zachowały się dowody ich istnienia, zdjęcia, dokumenty, relacje, to mogą one jeszcze odegrać kluczową rolę. Śledczy stają więc przed wyzwaniem, które wydaje się proste w teorii, a niezwykle trudne w praktyce. Muszą odpowiedzieć na pytanie, czy los kilku przedmiotów to tylko efekt rodzinnych konfliktów, czy też element większej układanki kryminalnej. To zadanie wymaga konsekwencji, determinacji i przede wszystkim otwartości na wszystkie możliwe scenariusze, bo w tej sprawie żaden szczegół nie jest zbyt mały, by nie mógł okazać się decydujący. Sprawa Beaty Klimek to przykład zagadki, w której każdy nowy szczegół nie tyle rozwiewa wątpliwości, ile otwiera kolejne drzwi pełne pytań. Zniknięcie kobiety samo w sobie jest dramatem, ale to, co wydarzyło się później, budzi jeszcze większe zdumienie. Rzeczy osobiste, które powinny zostać zabezpieczone jako dowody, trafiają do rąk osób postronnych, stają się elementem dziwnych umów, a nawet, jak twierdzą sąsiedzi, zostają spalone. Zamiast klarownego śledztwa widzimy chaos, wzajemne oskarżenia i rodzinne konflikty, które rozmywają obraz sprawy. Na tym tle pojawia się pytanie zasadnicze. Czy los przedmiotów należących do Beaty Klimek nie jest w rzeczywistości kluczem do całej układanki? Czy to właśnie one, gdyby zostały zabezpieczone i zbadane, mogłyby odpowiedzieć na pytanie, co naprawdę wydarzyło się w Poradzu? A może ich brak sprawi, że prawda na zawsze pozostanie w cieniu? Dla śledczych i opinii publicznej nie ma dziś ważniejszego zadania niż dociekanie, gdzie są te rzeczy, kto nimi dysponował i dlaczego pozwolono, by tak łatwo zniknęły. Historia zna wiele przypadków, w których to właśnie najmniejsze szczegóły okazywały się decydujące. Czy tak będzie i tym razem? Na te pytania odpowiedzi wciąż brakuje. A sprawa Beaty Klimek pokazuje nie tylko dramat jednej rodziny, ale też szerszy problem. Jak wiele spraw w Polsce mogło zostać zbagatelizowanych, zamiecionych pod dywan i zapomnianych. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Jeśli uważacie, że takie historie trzeba nagłaśniać, zostawcie subskrypcję i włączcie powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o losie rzeczy Beaty Klimek. Czy były one tylko elementem rodzinnego konfliktu, czy też ukrytym dowodem w sprawie kryminalnej. Wasze głosy są ważne, bo to dzięki nim temat wciąż żyje i nie pozwala odejść w zapomnienie. A my na kanale Nieznane Akta będziemy wracać do tej historii, dopóki nie poznamy pełnej prawdy.